A co jeśli już wieki temu pewna zapomniana prawda została zapisana w formie zagadki? A co jeśli śmierć przywódcy religijnego oznaczałaby nie tylko koniec pewnej epoki, lecz także początek globalnego załamania? Punkt, w którym porządek ugina się pod naporem chaosu. To, co za chwilę usłyszysz, może nie być jedynie starożytną przepowiednią pogrzebaną przez czas. Może to być lustrzane odbicie tego, co właśnie rozgrywa się na naszych oczach w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Nostradamus ostrzegł, święty Malachiasz zapowiedział. A teraz elementy tej profetycznej układanki zaczynają układać się z niepokojącą precyzją. Coś się zbliża, coś, co niesie ciężar nieuniknionego. Michel de Nostradamus, urodzony w tysiąc pięćset trzecim roku, nie był tylko lekarzem i astrologiem. Był uważnym obserwatorem świata w stanie wrzenia, a jego czterowiersze, opublikowane w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym, do dziś pozostają wskazówkami dla tych, którzy odważą się odczytać znaki przeznaczenia. Jeden z jego czterowierszy zyskał złowieszczy wydźwięk po śmierci papieża Franciszka w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Wspomina on o sędziwym papieżu, po którym przyjdzie inny, również wiekowy Rzymianin, który doprowadzi do osłabienia tronu. Franciszek, który zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat, idealnie wciela postać starego pontyfika. W czasach renesansu przekroczenie pięćdziesięciu lat było już uznawane za cud, a dziś? Papież przekraczający osiemdziesiątkę to obraz wcześniej wręcz niewyobrażalny. Wspomniany czterowiersz szepcze: gdy wielki pontyfik zmieni miejsce, starzec zostanie porwany przez prąd. Ta zmiana miejsca może oznaczać przekazanie władzy, a prąd nieuchronną siłę śmierci. Franciszek, urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym, przewodził Kościołowi przez dwanaście lat. Został wybrany papieżem w dwa tysiące trzynastym, mając siedemdziesiąt sześć lat. Jego pontyfikat był pełen reform, moralnych napięć i wewnętrznych podziałów, które zachwiały fundamentami Watykanu. Brytyjski dziennik Daily Mail powiązał w dwa tysiące dwudziestym piątym roku śmierć Franciszka ze słowami Nostradamusa. Według artykułu osłabienie tronu może nie być dosłowne, lecz strukturalne, wynikające z ideologicznych pęknięć, które pozostawił po sobie jego pontyfikat. W czasie swojego panowania Kościół zmagał się ze skandalami finansowymi, oskarżeniami o nadużycia seksualne i burzliwymi debatami o celibacie, roli kobiet oraz modernizacji doktryny. Każda decyzja zdawała się umieszczać Franciszka na polu minowym. Czyżby Nostradamus przewidział tę epokę wstrząsów? A może wskazywał na tego, który przyjdzie później, nowego przywódcę, który będzie musiał zmierzyć się ze światem balansującym na krawędzi moralnej i duchowej implozji? To, co jeszcze bardziej niepokoi, to styl, jakim Nostradamus spisywał swoje wizje, bez konkretnych dat, bez bezpośrednich nazwisk, tylko zagadkowe wersety, pełne symboli i metafor, jakby sam los wymagał uważnego odczytania przez tych, którzy czuwają. Interpretacja czterowierszy to prawdziwy labirynt, ale właśnie dlatego każda zbieżność staje się iskrą fascynacji. Wizja nowego, starszego papieża z Rzymu, który obejmuje urząd po śmierci poprzednika, jawi się jako brakujący element układanki.
Niektórzy badacze twierdzą, że Rzymianinem z przepowiedni był sam Franciszek, ponieważ jako biskup Rzymu nosił ten tytuł. Inni widzą w tej postaci jego następcę, być może kogoś pochodzenia włoskiego, który zmierzy się z jeszcze bardziej podzielonym Kościołem. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym świat stoi na krawędzi. Napięcia geopolityczne, alarmujące zmiany klimatyczne i dylematy etyczne związane z technologią oraz sztuczną inteligencją. Kościół, który niegdyś był duchowym kompasem Europy, dziś walczy o swoją tożsamość w coraz bardziej zsekularyzowanym świecie. Zbliża się konklawe. Pytanie, które rozbrzmiewa zarówno w korytarzach Watykanu, jak i w sercach milionów, brzmi, kto będzie następny? Jaką rewolucję przyniesie? Inny zagadkowy czterowiersz wspomina o młodym mężczyźnie o ciemnej karnacji, który odegra kluczową rolę w nowej erze. Niektórzy wiążą ten obraz z kardynałem Peterem Turksonem z Ghany lub Luisem Antonio Tagle z Filipin. Obaj są poważnymi kandydatami do tronu Piotrowego. Turkson, mający siedemdziesiąt sześć lat, jest znany z zaangażowania w sprawy społeczne i ekologiczne. Tagle, lat sześćdziesiąt siedem, ceniony jest za empatię i inkluzywną wizję. Wybór papieża z Afryki lub Azji mógłby oznaczać historyczny przełom, koniec wielowiekowej dominacji Europy w Kościele katolickim. Wyrażenie czarny papież, pojawiające się w innych przepowiedniach, może mieć wiele znaczeń. Może odnosić się do koloru skóry, przynależności do zakonu jezuitów, nazywanych czarnymi papieżami ze względu na ich zakulisowy wpływ, lub symbolizować mroczny okres D L A Kościoła.
Ale to nie wszystko. Nostradamus wspomina także o ogniu i krwi w mieście siedmiu wzgórz, Rzymie. Ten obraz nie musi oznaczać dosłownego zniszczenia, lecz może symbolizować duchowy upadek, kryzys wiary, wstrząs moralny, którego świat jeszcze nie znał. A wszystko to dzieje się w scenerii, gdzie liczba wiernych w Europie maleje w zastraszającym tempie. Tradycyjne chrześcijaństwo ustępuje miejsca nowym ruchom duchowym, alternatywnym filozofiom i wzrostowi innych religii. Kościół, naciskany zarówno od wewnątrz, jak i z zewnątrz, kroczy po linie zawieszonej nad przepaścią. Franciszek próbował być mostem między skrajnościami, ale ostatecznie wydawał się nie zadowalać żadnej ze stron. Konserwatyści widzieli w nim zbyt postępowego, postępowcy zbyt ostrożnego i nadeszło jego pożegnanie. Na miesiąc przed śmiercią opuścił rzymski szpital Gemelli, gdzie leczył zapalenie płuc. W niedzielę wielkanocną pojawił się na placu Świętego Piotra. Zmęczony, fizycznie słaby, lecz z wzrokiem, który wielu odczytało jako ciche do widzenia. Dla niektórych był to jedynie efekt starości. Dla innych gest symboliczny, świadome przygotowanie na odejście i to, co miało nastąpić później. I jest jeszcze jeden niemal ukryty, ale niezwykle potężny szczegół. Franciszek zażyczył sobie, by pochowano go poza murami Watykanu, w bazylice Santa Maria Maggiore. Decyzja ta łamie wielowiekową tradycję i zdaje się symbolizować coś znacznie większego. Ostateczne zamknięcie jednej ery i otwarcie innej, nieprzewidywalnej i niestabilnej. W tym miejscu wraca proroctwo świętego Malachiasza, irlandzkiego arcybiskupa, który żył w latach tysiąc dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc sto osiem. Według legendy podczas wizyty w Rzymie doznał transu, w którym otrzymał nadprzyrodzoną wizję, listę stu dwunastu łacińskich mott, z których każde miało opisywać kolejnego papieża, od roku tysiąc sto czterdziestego trzeciego aż do końca. Ostatnie motto wspomina Piotra Rzymianina. Ma on paść swoje stado pośród wielkich udręk, a potem Rzym upadnie, a sędzia straszliwy osądzi lud. Proroctwo kończy się jednym uroczystym słowem. Koniec. Nic więcej, żadnego wyjaśnienia, tylko koniec. Czy stoimy na progu tej granicy? Czy następcą Franciszka będzie ów Piotr, ostatni pasterz przed upadkiem świętego miasta? W świecie pogrążonym w chaosie, gdzie wszystko co stałe zdaje się rozpływać w powietrzu, fascynacja takimi przepowiedniami nie tkwi jedynie w ich starożytnych słowach, lecz w ich echu, które niepokoi i dziś. Franciszek został wybrany w marcu dwa tysiące trzynastego roku. Po historycznej rezygnacji Benedykta dziesiątego został sto dwunastym papieżem z listy przypisywanej świętemu Malachiaszowi. Jego imię jednak nie brzmiało Piotr, ani nie pochodził bezpośrednio z Rzymu. Ta pozorna sprzeczność czyni wszystko jeszcze bardziej zagadkowym, jakbyśmy mieli przed sobą układankę, której elementy są bliskie dopasowania, lecz nigdy nie pasują do siebie całkowicie. Jest jednak symboliczny szczegół, który zmienia ten obraz. Franciszek przyjął imię na cześć świętego Franciszka z Asyżu. Ten włoski święty na chrzcie otrzymał imię Giovanni di Pietro Bernardone, syn Piotra. Co więcej, jako biskup Rzymu papież nosił symboliczny ciężar miasta siedmiu wzgórz. Czy to możliwe, że to właśnie on był zapowiedzianym Piotrem Rzymianinem? Franciszek był papieżem wyłamującym się ze schematów. Pierwszy Latynos, pierwszy jezuita, pierwszy nieeuropejczyk od ponad dwunastu wieków. Jego wybór nastąpił w przełomowym momencie. Benedykt szesnasty zaskoczył świat rezygnacją, czym przerwał tradycję sięgającą sześciuset lat. Wielu uznało to za zapowiedź głębokiej przemiany. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Franciszek zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Jego śmierć ożywiła proroctwo świętego Malachiasza, które ponownie zaczęło krążyć w mediach społecznościowych, w wiadomościach, a także w analizach prasowych, takich jak te w The Guardian. Powszechne było odczucie, że coś ogromnego zostało ujawnione, jakby stara kurtyna została wreszcie odsłonięta. Istnieje jednak kontrowersja. Lista prorocza została opublikowana dopiero ponad cztery wieki po śmierci świętego Malachiasza. Po raz pierwszy pojawiła się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku za sprawą benedyktyńskiego mnicha Arnolda Wiona w dziele Lignum Vitae. Ta czasowa luka rodzi pytania, dlaczego tekst, rzekomo tak święty, był ukrywany przez tak długi czas?
Niektórzy badacze uważają, że zwłaszcza pierwsze motto są zbyt dokładne, co może świadczyć o tym, że tekst został spreparowany w dziesiątym wieku, by wpłynąć na konklawę. Po roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym hasła stają się coraz bardziej poetyckie i niejednoznaczne, dając szerokie pole do interpretacji. Przykłady to potwierdzają. Motto, kwiat kwiatów, przypisano Pawłowi Sexta, którego herb zawierał trzy lilie. Jan Paweł drugi został powiązany z półksiężycem, bo jego wybór zbiegł się z nowiem. A Jan Paweł drugi miał być z pracy słońca, ponieważ urodził się i został pochowany podczas zaćmień.
Przypadek? Manipulacja? A może ukryty kod, który wymaga symbolicznego, a nie dosłownego odczytu? Gdy lista dociera do Franciszka, ciężar symboliki staje się ogromny. Świat doświadczył już pandemii, wojen, geopolitycznych napięć, skandali i wewnętrznych podziałów. Pontyfikat Franciszka został przecięty przez te wszystkie wydarzenia. Przez dwanaście lat mierzył się z wojnami na Bliskim Wschodzie, katastrofami klimatycznymi, kryzysem imigracyjnym, skandalami seksualnymi i globalną pandemią rozpoczętą w roku dwa tysiące dwudziestym. Próbował być głosem pojednania. Mówił o godności uchodźców, ochronie planety, przepraszał za grzechy Kościoła. Ale spotykał się z ostrą krytyką. Konserwatyści zarzucali mu rozmywanie wiary, postępowcy, że działa zbyt powoli. Ten nieustanny konflikt stworzył idealne tło dla słów proroctwa. Będzie pasł swoje stado pośród wielkich udręk. Rezygnacja Benedykta dziesiątego w roku dwa tysiące trzynastym dodała kolejną warstwę do tego proroczego labiryntu. Zrywając z wielowiekowym rozumieniem papiestwa jako funkcji dożywotniej, stworzył symboliczny próżniak. Franciszek, choć wybrany legalnie, został przez niektóre konserwatywne środowiska oskarżony o bycie fałszywym prorokiem. Obaj papieże, Benedykt i Franciszek, zakończyli pontyfikat nie poprzez śmierć, lecz poprzez odejście za życia. To bezprecedensowe wydarzenie w nowożytnej historii Kościoła, które wielu interpretowało jako symboliczne zerwanie z epoką rozpoczętą przez Piotra, pierwszego apostoła. Kolejny szczegół zasługuje na uwagę. Miejsce pochówku Franciszka. Poprosił, by złożono jego ciało poza Watykanem w bazylice Santa Maria Maggiore. Ten pozornie prosty gest przełamuje wielowiekową tradycję i brzmi jak symboliczne przesłanie. Centrum Rzymu mnie nie definiuje. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym proroctwo powróciło z pełną siłą. Programy telewizyjne, felietony i wiralowe posty w serwisie X powtarzały to samo pytanie, czy jesteśmy świadkami literalnego spełnienia zapowiedzi końca? Zniszczenie miasta siedmiu wzgórz nie musi być rozumiane dosłownie, może oznaczać upadek autorytetu duchowego Rzymu. Watykan, który niegdyś był sercem zachodniej wiary, dziś zmaga się z coraz bardziej zsekularyzowanym światem. W Europie kościoły przekształcane są w kawiarnie lub centra kultury. W Stanach Zjednoczonych niemal jedna trzecia społeczeństwa deklaruje się jako bez religii. W Brazylii rośnie liczba młodych, którzy porzucają tradycyjne rytuały na rzecz duchowości alternatywnej lub treści cyfrowych.
Franciszek próbował dokonać modernizacji, ale rezultat okazał się gorzki. Podziały wewnątrz Kościoła jeszcze się pogłębiły. Czy więc zapowiedziane zniszczenie to odzwierciedlenie tego upadku? A może dopiero preludium do czegoś większego? Symbolika przepowiedni jest głęboka. Historia Kościoła rozpoczyna się od Piotra, ukrzyżowanego głową w dół w Rzymie, i kończy się na symbolicznym Piotrze. Grób Piotra znajduje się pod głównym ołtarzem Bazyliki Świętego Piotra, jakby wciąż podtrzymywał fundamenty wiary. Za pontyfikatu Franciszka Kościół był pod presją z każdej strony. Rządy autorytarne ograniczały jego wpływy. Ruchy ateistyczne zdobywały popularność w internecie, a konserwatywni kardynałowie jak Raymond Burke otwarcie sprzeciwiali się reformom papieża. Te konflikty połączone z globalnymi katastrofami, wojną na Ukrainie, kryzysami klimatycznymi, tworzą idealne tło dla udręk opisanych przez świętego Malachiasza. Wrażenie, że pewien cykl dobiega końca, narasta z każdym kolejnym wydarzeniem. Wielu zaczęło łączyć tę wizję z biblijnym apokalipsą. Rozdział siedemnasty wspomina o Wielkiej Babilonii, mieście wystawnym cudzołożącym z królami ziemi. To dawne odniesienie do Rzymu dziś może być odczytywane jako krytyka Kościoła, który oddalił się od swoich pierwotnych wartości. Bestia z rozdziału trzynastego była przez wieki kojarzona z cesarzami, dyktatorami, globalnymi przywódcami. Ale w roku dwa tysiące dwudziestym piątym niektórzy twierdzą, że bestią jest technologia, algorytmy decydujące o naszych wyborach, firmy manipulujące przekazem i sztuczne inteligencje, które redefiniują moralność. Franciszek ostrzegał przed tym. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Rzymie powiedział: technologia bez etyki może zniewolić ludzką duszę. Według O N Z w tym roku ponad siedemdziesiąt procent decyzji w mediach społecznościowych podejmują algorytmy, kształtując nasze myślenie, emocje i wierzenia. Są też tacy, którzy wierzą, że wróg jest wewnątrz. Idea antypapieża, przywódcy zdradzającego fundamenty wiary, znów stała się przedmiotem dyskusji, zwłaszcza po rezygnacji Benedykta dziesiątego. Franciszek był oskarżany o fałszywe proroctwa, herezję i korupcję doktrynalną. Rozdział dwunasty Apokalipsy opisuje niewiastę obleczoną w słońce, z dwunastoma gwiazdami na głowie, rodzącą dziecko i prześladowaną przez smoka. Wielu widzi w niej Kościół rodzący nową epokę, ale atakowany nieustannie. Odrodzenie pośród ognia. Nie wolno pominąć także trzeciej tajemnicy fatimskiej, ujawnionej dopiero w roku dwa tysiące. Mówi o biskupie ubranym na biało, który ginie pośród ruin i ciał. Watykan ogłosił, że chodzi o Jana Pawła drugiego, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wielu dostrzega w tej wizji postać Franciszka, osamotnionego, osłabionego, atakowanego od wewnątrz. Wizje z Księgi Henocha, apokryfów odnalezionych w zwojach znad Morza Martwego, opowiadają o zbrukanych świątyniach i wojnach światła z ciemnością. Scenariusz do złudzenia przypomina dzisiejsze kryzysy wewnętrzne i skandale trawiące Watykan. Ta sekwencja zdarzeń, symbolicznych obrazów i instytucjonalnych upadków tworzy atmosferę idealną na nadejście czegoś nowego. Ale czy to nowe przyniesie światło, czy ciemność?
Zbliżające się konklawe będzie czymś więcej niż wyborem następcy. Będzie barometrem przyszłości. Pytanie, które nie daje spokoju, brzmi, czy następny papież będzie odpowiedzią, czy ostatnim znakiem? Jezus powiedział, gdy ujrzycie te rzeczy, podnieście głowy, bo zbliża się wasze odkupienie. Śmierć Franciszka może nie być końcem, ale bez wątpienia jest początkiem czegoś, czego nikt nie powinien już ignorować.